Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku ze Stories of Seasons. Boże święty, ja zwariuję. <laughs> Stardew Valley. Absolutnie nie mam zielonego pojęcia, dlaczego ja ciągle mówię Stardew, Boże, Stories of Seasons, tak, ale te dwie gry mi się mylą. Słuchajcie, wrzuciłem już moda UE Infusuite 2, więc teoretycznie powinniśmy mieć wszystko pięknie, ładnie pokazane, ale jak ten mod będzie dokładnie działał, zresztą jak widzicie, mamy pokazanego expa i mamy pokazaną całą resztę, więc nie jest źle. Dodatkowo też chyba będziemy dostawać informacje, albo i nie, ale jak widzicie, mamy pokazane też, ile ziemniaki będą nam rosły, więc czekałem na tego moda, ale pisaliście mi na Instagramie, że już jest, więc ogarnąłem, także będziemy wiedzieć co, gdzie, jak, ile i kiedy będzie rosło, także jest gituwa. Dodatkowo mam też kwestię związaną tutaj pokazaną właśnie ze szczęściem i jakieś tam inne jeszcze pierdoły, więc zobaczymy, co będę wyłączać, co będę włączać, także jak to wyjdzie, wszystko wyjdzie w praniu. A dzisiaj, moi drodzy, plan jest taki, żeby zrobić Scarecrowa. I tak się zastanawiam, czy ja będę w stanie go zrobić. Mamy węgiel. Potrzebujemy widzę, że mi pieniądze pokazuje podwójnie chyba. Albo i nie. Nie wiem, coś mi podwójnie pokazuje. Ale widzę też, że mamy pokazane coś, co jest nam potrzebne do Community Center i to nam wszystko pięknie, ładnie pokazuje. Okej. Dobra, 50... Co nam było potrzebne jeszcze na to halo? A, i 50 drewna. Dobra, to zrobimy, żeby nam się tutaj nic nie działo złego, niedobrego. Cyk. No i teraz powinniśmy mieć też pokazane, jaki mamy zasięg. Tak, mamy pokazane, jaki mamy zasięg i to jest jeden z lepszych moim zdaniem modów, ponieważ no, w domyśle chyba nie ma takiej opcji, żeby pokazać cokolwiek. Także, no cóż, jest jak jest. Dobra, ale pole podlane to najważniejsze, więc możemy sobie to śmiało zostawić. <coughs> Liścik. O, mamy chyba zadanie odnośnie, tak, gildii podróżników. Także musimy ubić 10 slime'ów, 40 poziom w kopalni, zrobić piec, który, no to chyba będzie trudne do zrobienia na razie, zobaczymy. Robin. A, czyli od Robin mamy informację odnośnie tego, że możemy u niej zakupić sobie, teraz jak wam to przetłumaczyć? Studnię, ale nie potrzebujemy studni. Mamy tutaj to małe jeziorko po naszej prawej stronie farmy, więc teoretycznie nie powinno być źle. No ale dobra, standardowo myślę, że dzisiaj przejdziemy się wszędzie, jak zawsze, za każdym razem. Tutaj nie ma wyjątków od reguły. Dobrze będzie też, jeżeli z Caroline ogarniemy.
Mamy zadanie, żeby złowić 3 śledzie dla Williego. To myślę, że możemy spróbować zrobić. Tutaj chyba... Nie dam sobie głowy uciąć, ale wydaje mi się, że chyba w sytuacji, w której... Czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Tylko teraz ja nie wiem, w którym to modzie było pokazane. Czekajcie, show... Crop and barrel timers to nie, item hover information to jest to. Chyba mi zniknęło to podwójne, tak mi się wydaje, ale chyba... Field snack. Elegancko. Ale wydaje mi się, że chyba nam wypadną wtedy informacje, co jest do Community Center potrzebne. Dobra. Tutaj widzę, że nic nie ma. Wydaje mi się też, że Community Center jeszcze nie będziemy mieli odblokowanego, bo nie miałem w ogóle żadnych informacji, jeżeli chodzi o ogarnięcie kwestii. Bo z reguły jak się wchodzi do miasta, to się scenka odpala. Dobra, jest i sam. Damy radę ten śmietnik tak po kryjomu? Okej. I ten też, ale widzę, że nic nie ma. No dobra, standardowo las. No tutaj chyba zaczniemy od tej drugiej strony, jak już tędy weszliśmy. O, jest, widzę i Willy, dzień dobry. Oczywiście sobie porozmawiamy z kolegą. Och, mi się myli teraz, wszystkie sterowania mi się mylą. Tak, i mamy pokazanego, że Willy'ego mamy tutaj z wykrzyknikiem, czyli jest on oczywiście questowy. Także nie wiem, nie wydaje mi się, żeby takie rzeczy zostały wprowadzone do Stardew domyślnie, które właśnie pokazują różne rzeczy, natomiast moim zdaniem to jest naprawdę jeden z lepszych modów. Jakby ktoś się, słuchajcie, zastanawiał, jak zainstalować mody do Stardew Valley, to słuchajcie, jest u mnie na kanale filmik i on jest dalej ważny. Naprawdę, on jest dalej ważny tutaj, jeżeli chodzi o instalowanie modów do Stardew Valley, tu się nic nie zmieniło. Musicie mieć podstawę, czyli SMAPI. Instalujecie i potem przerzucacie po prostu mody, które pobierzecie do folderu mods. I to jest tyle. To jest cała filozofia. Pisaliście mi, żebym zrobił filmik, ale naprawdę tamten jest aktualny. Poza tym to nie jest naprawdę, uwierzcie mi, trudne. Mówię, szukacie SMAPI, pobieracie Snappy, SMAPI, nie Snappy, SMAPI. Wrzucacie po prostu mody, które pobieracie jakiegoś ScareForge'a czy skądś tam do folderu mods i to jest po prostu tyle. Także to nie jest naprawdę żadna filozofia. Także polecam sobie jakichś tam modów fajnych poszukać. Pamiętajcie tylko tyle, że to jest nowa wersja Stardew, więc no tak jakby uważajcie na to, co instalujecie, bo nie wszystkie są kompatybilne, także musicie szukać tych, które są po prostu kompatybilne. No bo w innym wypadku wam po prostu nie będą działać, tak? O, i widzicie, mamy też pokazane, że możemy na przykład polajkować zwierzaka. To też jest spoko. Kolejna rzecz, tutaj była, ja nie wiem, czy ja mówiłem w poprzednim odcinku, bo przyznam się szczerze, że czekałem chwilę na aktualizację modów niektórych. Więc teraz powiedzmy, że nagrywam w miarę na bieżąco, ale wydaje mi się, że wy mi chyba pisaliście odnośnie takiej trawy, która tutaj rosła, niebieskiej, czy tam czerwonej, nie, niebieska chyba taka była. I to jest generalnie Ta lepsza trawa. To chyba też doszło w tej wersji, bo przyznam się szczerze, że ja w ogóle tego czegoś takiego nie pamiętam, żeby było. Także no jest jak jest. Dobra, teraz tak, Spring Onionsy to oczywiście do odstrzału, absolutnie do odstrzału. I pójdziemy sobie górą. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może coś będzie. O, jest leek! Elegancko. Nie pamiętam też, czy mówiłem wam odnośnie herbaty, że podobno herbata strasznie potaniała. Zdaję sobie z tego sprawę, ponieważ to w poprzedniej części, znaczy w poprzedniej części, w poprzedniej wersji było naprawdę OP. Uwierzcie mi, że jeżeli wbiliście drugi poziom z Caroline i próbowaliście, ogarnialiście jak najwięcej, to naprawdę pieniądze po prostu szły jak nie powiem co. Uwierzcie mi. Więc w sumie ja się nie dziwię, że to zostało znerfione. No bo jakby nie patrzeć, to jest bardzo duży boost, tak? No umówmy się, więc jest jak jest. Dobra, tutaj nie wydaje mi się, żeby chyba cokolwiek nam wyrosło, ale jest i Hayley. Swoją drogą ja bym, kurczę, jednak chciał chyba wyłowić dzisiaj te śledzie, bo wiecie co, ważne jest też to, żebyśmy ogarniali. I smell like grass. Small town, okej. O, tatuś wraca. No, jest ojciec tutaj Sebastian, nie, nie Sebastiana. Sama, Jody i Vincenta. Nie pamiętam, jak on się nazywa, Clint? Chyba? Oj, mam na końcu języka, naprawdę. Ale jest, tylko że on wraca dopiero w drugim roku. I to jest chyba tyle z NPC-ów, którzy się gdzieś pojawiają. Wiem, że są nowi z tutaj tak ogólnie. Jakiś jeden doszedł. Dobra, tutaj nic nie mamy. I tu w śmietniku. O! No, Broken City, to mnie mało interesuje, ale dobra, rozbijmy geodę, zobaczymy, co nam wypadnie. Okej, i myślę, że od razu to sprzedamy, bo 125 piechotką nie chodzi. Super. Swoją drogą, wybaczcie mi, jeżeli słyszycie, że jestem, powiedzmy, trochę, może nie przeziębiony, ale z pełnym nosem, ale no niestety idzie wiosna. Więc w moim wypadku jest to absolutnie normalne. Także pozdrawiam wszystkich, którzy tak również reagują na pory roku. Dobra, wydaje mi się, że chyba wszystko aktualnie zrobiliśmy. Jeszcze wiecie co? Ja sobie tylko sprawdzę tak na szybko. Keyring Stardew Valley.
Bla, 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 ocean during spring and winter and it's snow to pretty common. Dobra, czyli teoretycznie musimy wyłowić 3 śledzie. Nie ma chyba określonej pogody, tak mi się wydaje, więc będziemy musieli pójść po wędkę i po prostu wyłowić te śledzie. Także trochę nas tutaj czeka. Pisaliście też odnośnie tego, czy nie mogę zrobić 2 dni. No niestety nie mogę, ja wiem, że wy byście chcieli, ale na razie będziemy robić dzień po dniu, bo tak zawsze było i tak zawsze będzie. Później zobaczymy, później może będą takie momenty, w których faktycznie już jakby gdzieś tam nie będziemy mieli nie wiem co robić albo coś, to może coś poogarniamy, bo wiecie, możemy sobie na przykład zrobić taki dzień, w którym cały właściwie ogarniamy sobie te. Czekajcie, wędkę potrzebuję. I jeszcze jedna rzecz, muszę zobaczyć, czy mogę dać Caroline prezent, bo dzisiaj jest... Nie, widzę, że nam się to nie zrobiło. Ale widzę też, że ten mój mod, który chyba mam, on mi chyba pokazuje połówki serc. Tak, to jest na pewno mod, bo jak widzicie przechodzi. <laughs> Czyli w przypadku Caroline 2 punkty nam brakują, więc tak na dobrą sprawę to jest tylko z nią po prostu porozmawiać. To jest tyle. Nie wiem, czy mi czasu starczy, żebyśmy poszli dzisiaj do kopalni. No fajnie by też było, chociaż może byśmy poszli, ale pamiętajcie, że na zadania niektóre mamy 2 dni w większości wypadków, także nie jest to jakimś problemem. Dobra, Caroline jest, widzę, u Jody chyba. Znaczy inaczej, nie u Jody, tylko z Jody. <laughs> Cześć Jody i cześć Caroline, z którą teoretycznie powinniśmy wbić. Tak, wbiliśmy z Caroline pierwsze serduszko i teraz następne to jest 232 punkty. Tutaj ja już widzę teraz tak na dobrą sprawę, że nie jestem w stanie absolutnie jej nic dać, co ona kocha, jeżeli chodzi o gifty, więc to nam tutaj zupełnie nic nie da, nic nie zmieni. No dobra, pójdziemy sobie, słuchajcie, do tej kopalni. Zobaczymy, bo może uda nam się ubić 10 slime'ów. O, robaczki. O, proszę, copper ore, elegancko. No i może nam się uda na ten 10. poziom wejść. No niestety, ale tak jak już mówiłem wcześniej, kopalnia jest też takim musem. Niestety nie da się grać w Stardew nie chodząc do kopalni. To od razu wam mówię, więc o tym pamiętajcie. Jeżeli tylko macie chwilę wolnego, śmiało idźcie do kopalni. Bardzo ważne. Karbon 13. Dobrze, dobrze. Generalnie tutaj jest po prostu takim naszym scientist wioskowym. Także wielu rzeczy możemy się też dowiedzieć. Nie pamiętam tylko, czy później jest jakiekolwiek zadanie dla niego, czy coś w tym stylu. O, widzicie, mamy tą wodę, moglibyśmy połowić, ale dobra.
No i niestety co? Dużo rzeczy mamy na razie poblokowanych, więc te początki w Stardew zawsze były takie, jakie były. Tutaj się absolutnie moim zdaniem nic nie zmieniło. Trzeba po prostu ładnie cisnąć. O, jak widzicie, zdobywam też expa. Small Magnet Ring. O, Chryste Panie, dziękuję bardzo. Nice. Generalnie magnetyzm w tej grze polega na tym, że z troszeczkę większego zasięgu jesteście w stanie podnosić przedmioty, co jest moim zdaniem naprawdę spoko opcją. Niestety nie znalazłem chyba jeszcze moda, tam przeglądałem i chyba nie znalazłem. Uuu, ametyst? Co my mamy za szczęście jakieś takie dzisiaj? No szczęście jest w naszych rękach, czyli wydaje mi się, że to jest chyba kwestia tego, że szczęście jest neutralne. Ale no, ametyst za stówkę możemy, widzę, sprzedać. Mamy kolejną geodę, więc tutaj na pewno będziemy chodzić do Clint'a. Tylko chciałbym zdobyć zejście w dół. Dobra, mamy, więc od razu schodzimy. Tutaj, o, mamy pochodnie. Pochodnie, słuchajcie, możemy sobie na spokojnie zebrać. Także, żeby nie było, zbieramy. Bo na naszej farmie też się przydadzą. Mamy zejście, ale oczywiście sprawdzimy jeszcze tutaj. Bo widzę, że mamy slimy, tam jest jeszcze kwarc, tu jest jeszcze copper ore. Więc to trzeba wszystko zebrać. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy idziecie do kopalni, najlepiej tak na dobrą sprawę jest po prostu po pierwsze spriorytetować zejście niżej, no i zebrać tak na dobrą sprawę wszystkie rzeczy, które możecie. Jeżeli już wejście odblokujecie, nie kopcie już więcej, bo to nie ma w ogóle sensu. Lepiej po prostu sobie tą energię oszczędzać, zwłaszcza na początku. Później, jeżeli już ogarniemy upgrade domu czy czegokolwiek, no to plus będzie taki, że po prostu będziemy mogli nieco więcej czasu tutaj spędzić, bo będziemy mieli żarcie i inne rzeczy, chociaż teraz też mamy jakieś tam żarcie, te field snacki czy inne, ale to wiecie, jest jak jest. A, i jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Pisaliście mi, że teraz bardzo dużo podobno jakichś randomowych rzeczy wypada w randomowych momentach i z randomowych miejsc. Zdążyłem to zauważyć, <laughs> nie będę ukrywać ostatnio. Także ta czapka, te spodnie i ta cała reszta, także spoko, spoko w sumie. Chociaż, czy ja wiem, czy to byłby jakikolwiek sens, żeby to wypadało tak totalnie z dupy randomowo? Nie bardzo, powiem szczerze, bo trochę mi się to nie podoba. No ale cóż, jest jak jest. O, mamy topaz, czyli mamy kolejny item, który możemy sobie sprzedać. I moi drodzy, to wszystko, co dropi tutaj na tych pierwszych poziomach, naprawdę, uwierzcie mi, nie jest jakoś wybitnie... Może nie tyle rzadkie, znaczy, no nie są to rzadkie itemy. 9, 16, 2, 5, <laughs> bła, bierzemy nową rzecz, tylko domyślam się, że to pewnie będzie mega wolne. Okej, nie jest tak wolne, jak mi się wydawało. Dobra, schodzimy niżej. Poziom chyba 8. Tak mi się wydaje. I tutaj mamy, widzę, sporo kaperorów.
Dobra. No i teraz co? No szukamy zejścia niżej. Mam nadzieję, że nam się uda trafić. No potrzebujemy dwóch poziomów, żeby zejść na poziom 10. Nie wiem, czy to mi da radę. Co prawda mamy tutaj, widzę, jakieś field snacki i tam chyba jeszcze jakieś algi dostaliśmy wcześniej. Więc teoretycznie jest szansa, żeby udało nam się zejść na dół, ale jak to wyjdzie... No właśnie. O, dobra, mamy. I mamy też czas, więc teoretycznie powinniśmy dać radę. O, mamy Mixitsy elegancko. I teraz jak to bije? Uuu, ładnie. Co prawda, no jak sami widzicie, nie jest to jakoś mega, mega szybka broń, ale dobra, mamy zejście na 10. poziom, super, więc pozwólcie, że ja sobie jeszcze tutaj zbiorę kilka rzeczy. Głównie kilka jeszcze tych pochodni. Nie musimy zbierać wszystkich, bo tak na dobrą sprawę będziemy mogli je potem i tak sobie na spokojnie zrobić. Ale zawsze to na plus. Potwory pamiętajcie, żeby w miarę niszczyć wszystkie po kolei, dlatego że większość z nich i tak jest nam potrzebna później do ogarniania rzeczy. I dostaliśmy leather boosty. Bootsy. Dobra, czyli tak. I mamy jeden do defensa, jeden do immunity, więc też elegancko. I słuchajcie, mamy całkiem sporo rzeczy. Tutaj 80, tutaj 100, tutaj 200. Dobra, tu jakaś geodka. Sympatycznie. No dobra, ale zejdźmy sobie na to piętro niżej, ale tu chyba już raczej nic nie... Tu chyba raczej już nic nie zdziałamy. Chcę w ogóle zobaczyć, czy tutaj mi pokazuje... Aha, czyli tutaj mi nie pokazuje tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o skille. Dobra, mamy zejście niżej. No na razie jest jeszcze, chociaż powinniśmy już wracać. Dobra, to ja myślę, że jeszcze wiecie co, zgarnę sobie tutaj ten copper ore. I będziemy wracać. Ważne, żeby do tej godziny 12 powiedzmy... No ja nie wiem, mamy farta, więc wiecie co, ja korzystam z okazji. Nie będę zbierać wszystkiego i teraz jesteśmy na 14. Kurde, jedno zejście w dół potrzebujemy. Jedno, jedyne zejście w dół i będziemy mieli kolejny poziom tej. Nie wiem, czy ja się wyrobię. Nie wiem, czy mi zaraz się energia nie skończy. Dobra, zabijmy te potwory. Trudno, jeżeli dzisiaj... O, i widzę, że zbiliśmy nawet sobie zadanko. Sympatycznie. Mam nadzieję, że zaraz mi się to przejście pojawi. Nie ukrywam, że byłoby spoko. Energia, co prawda, nasza jest no, bardzo na minusie. O, i wbiliśmy nawet poziom w walce.
Jest zejście, jest zejście, jest przejście. Dobra, super. Jest godzina 12. <clears throat> Trzeba pędzić. Trzeba pędzić, już nic nie zbieramy, ale będziemy mieli kolejny poziom, jak widzicie, windy. Dobra, super, więc wracamy do domu. No nie będę ukrywać, że dzisiaj tak czasowo to my żeśmy się troszeczkę zagalopowali. Generalnie rzecz biorąc, najlepiej jest wrócić do domu przed 12, dlatego że o drugiej bodajże chyba już tak padniemy zupełnie. Więc o tym trzeba pamiętać. No i co? Będziemy mieli mniej energii jutro, zdecydowanie mniej. Ja myślę, że na pewno około pierwszej wrócimy do domu. O godzinie drugiej, jeżeli dobrze pamiętam, to postać po prostu pada, tak? Czyli jakby nieważne gdzie jesteśmy, to padniemy. No i minus jest niestety taki, że jesteśmy w stanie stracić część itemów. Także trzeba o tym pamiętać i no, jeżeli już najlepiej, to bodajże chyba się trzeba było zasłabnąć. Tak mi się wydaje, nie jestem pewny na 100%, ale wydaje mi się chyba, że zasłabnięcie działało w ten sposób, że trochę nam jednak gdzieś tych rzeczy tam może nie tyle co blokowało, co... No chyba ich nie traciliśmy po prostu. Ja już nie pamiętam, które to było konkretnie, ale dobra, topaz i ametyst sprzedajemy dla pieniądza. No i co? Kończymy dzisiejszy odcinek, także poszło bardzo, bardzo ładnie. I mamy level pierwszy w kombacie, dostaliśmy Sturdy Ring recepturę plus na mięso chyba z robaków. Czy tam z tych, no chyba bug meat, tak. No i gituwa. Słuchajcie, szósty dzień za nami, także tydzień w grze minął. No może jeszcze niekoniecznie. O, ho, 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 ho. I teraz patrzcie, właśnie dzięki temu modowi mamy pokazane, co konkretnie jest. Czyli mamy cygankę, możemy nauczyć się receptury i wydaje mi się chyba, że przegapiłem coś, bo to chyba co niedzielę można było się uczyć, a zaczynaliśmy chyba w niedzielę, ale nie jestem pewny. No i mamy szczęście, no i Louis ma urodziny. Nie wiem, co mu podarować na urodziny. Nie mam zielonego pojęcia, co by tutaj było dla niego najlepsze. Możemy sobie, wiadomo, zawsze możemy sobie podejrzeć w modzie chociażby. Także Atom Bounty Glaze, bla bla bla, Magic. No tutaj widzę, że z pierwszej strony na pewno nie będziemy mieli, ale możemy mu dać karot albo parsnipa, więc tutaj nie będzie problemu z giftem dla niego. Także dobra, słuchajcie, ja wam za dzisiaj dziękuję, słyszymy się w kolejnych, także trzymajcie się, cześć, pa pa.